Jesteśmy przy tematach międzynarodowych. Gdzie mamy problem na grani- Gdzie mamy problem? Na granicy z Białorusią czy z Niemcami? Gdzie jest gorzej i groźniej?
Na pochyłe drzewo wszystkie kozy skaczą. Takie jest polskie przysłowie. No więc problem jest, problem jest i z jednej, i z drugiej strony.
Ale nie pytam się o przysłowie.
Z jednej strony mamy eurokołchozowy pakt migracyjny Unii Europejskiej, który zacznie działać.
Niech pan, y, niech pan na chwilę zastopuje, bo chciałam powiedzieć, że słyszałam w telewizji, że jednak y, w niemieckiej granicy nie zginął y, żołnierz, tylko y, w białoruskiej. To chyba w białoruskiej jest więcej zagrożenia, tak? Bo nieraz, bo nieraz słyszałam o problemach na granicy białoruskiej, a w niemieckiej wcale. Nic o tym nie słyszałam ani trochę.
No jakie to ciekawe, że ani trochę pani o tym nie słyszała, tym niemniej problem istnieje, bo w czerwcu przyszłego roku wejdzie w życie pakt migracyjny i Niemcy będą mogli do nas przysyłać, kogo zapragną. Już dzisiaj Straż Graniczna występuje w charakterze no, taksówkarzy, którzy przewożą imigrantów subsaharyjskich, egzotycznych przybyszów przewożą do Polski.
Niech pan zastopuje. Ja nic o tym nie słyszałam, to więc niech pan powie, gdzie mogę na przykład to oglądać lub przeczytać.
No to pani ode mnie słyszy. No, mam informacje z pierwszej ręki od ludzi, którzy pracują albo na granicy, albo też
Od jakich ludzi? Chętnie zrobię z nimi wywiad, niech pan powie.
po zakończeniu naszej rozmowy chętnie skomunikuję się z kimś, kto być może udzieli pani wywiadu.